Więc nie ma szans, że do czerwca zdam prawo jazdy, ale plan jest taki, żeby w tym roku to prawo jazdy zdać. Chyba że, chyba że, jest jeszcze taka jedna opcja, że jeżeli teraz bym dostał walkę, czy teraz już dostałem walkę de facto, mam kontrakt podpisany z jedną z federacji, o ile y, nic się nie wydarzy dziwnego, że nie wiem, federacja nagle zniknie czy coś, to zawalczę. Jeżeli nie dostanę propozycji od razu na kolejną galę, to zdaję prawo jazdy. Jeżeli natomiast dostanę propozycję od razu na kolejną galę, to jedyne co robię, to trenuję, jeżeli wygram, nie? Czy zobaczymy Rafcia w najlepszej formie, umiejętnościami, pewnością siebie? Wiesz co? Nie wiem. Znaczy tak myślę, ale nie wiem. Tak myślę, tak mi się wydaje. Mam rywala, który jest ode mnie dużo wyższy, który jest ode mnie dużo cięższy. Oczywiście mamy kategorię wagową do zrobienia, ale mimo wszystko. Jest też bardziej doświadczony niż ja. Nie będzie to łatwy rywal. Nie będzie to łatwy rywal. Ale inaczej, prawda jest taka, że zawsze się rozwijamy. Znaczy, to co ja na przykład zobaczyłem po sobie, to zobaczyłem po, sam po sobie, bo tak.
Magda przesyła dwa złote i dziewięćdziesiąt trzy grosze.
Sajo, olejnik. <laughs>
Rafciu i jego sprawy biznesowe. Co u Natalii, pozdrów ją. Siła jest kobieta. Piekło kobiet.
A Natalia pojechała rodzinę odwiedzić, wraca za jakąś godzinkę mniej więcej, coś takiego. Godzinkę, może dwie. Yy, no. Dobra, więc tak. Wiecie, to zawsze tak działa, to zawsze tak wygląda, że im więcej trenujesz, tym więcej umiejętności nabywasz, nie? Ja, ja, ja wam powiem otwarcie, jakby ja, ja, ja szalony mnie zlikował w prime. <laughs> Kłamiesz, nie wierzę w to, nie wierzę w to. Ale okej, do czego zmierzam? Jakby wy możecie mi w to, znaczy inaczej, no wy mi akurat wierzycie w to, bo wy mnie oglądacie na live'ach i widzieliście, jak wyglądam ciągle, więc wiecie, że trenować nie mogłem. Znaczy mogłem, bo może być grubym trenować, ale raczej szansa na to jest niewielka, zważywszy na to, że zero śladów na twarzy i tak dalej. Ja... Poważnie mnie zlikował? Dobra, za, za chwilę to obejrzymy, naprawdę. Za chwilę to obejrzymy, okej? Zaraz to obejrzymy, się tego odniosę, dokończę swoją odpowiedź. Dobra, nie czytam czatu, bo mnie rozpraszacie. Ja po mojej ostatniej walce, a była to walka, a była to walka y, z Zabielskim, nie trenowałem w ogóle.
Nie trenowałem w ogóle nic. Miałem złamaną rękę, miałem też złamane serce, bo w sposób, w jaki się pokazałem yy, na walce, jakby... Ja tego nie mówiłem nigdy yy, publicznie, bo, bo nie chciałem o tym mówić, ale ja wam powiem naprawdę, że w głębi serca to przyniosło mi wstyd. Ja czułem się upokorzony. Nie upokorzony przegraną, tylko upokorzony tym, co pokazałem, a pokazałem totalny nic. Masz pozdrowienia od mamusi. Dzięki, Natalia. Pozdrów i powiedz, że donaty działają. Więc ja czułem, ja czułem kompromitację sam przed sobą i poczułem niechęć. Myślę, kur... tak się skompromitowałem sam przed sobą, tak sam siebie zawiodłem, że p... nie chcę tego robić. Lepiej czuję się przed komputerem, jak sobie szczekam. No ale finalnie stwierdziłem, dobra, trzeba lecieć. Ja od trzech tygodni trenuję dopiero, więc wiadomo, że ciężko, żeby po trzech ty- żebym po trzech tygodniach był lepszy niż byłem, ale zważywszy na to, że mój, moje doświadczenie to był rok treningów, to myślę, że trzy miesiące to jest dużo w skali roku, jakby o co chodzi. Więc myślę, że po tych trzech miesiącach będę sporo lepszy. Na pewno, na pewno się poprawię. Grunt, że psycha nie siadła i tyle. No ale nie stawiajcie na mnie pieniędzy, bo nie chcę potem, żebyście mówili, że zawiedzeni jesteście i tak dalej. Bo, chociaż kursy będą wysokie na mnie, myślę. No, myślę, że kursy na mnie będą duże. Że ja będę mocnym, mocnym underdogiem w oczach zarówno bookmachera, jak i środowiska. I, I nie dziwi mnie to w ogóle, bo jesteś tak samo dobry jak twoja ostatnia walka, nie? Moja ostatnia walka była fatalna, więc myślę, że ja będę grubym, grubym, grubym underdogiem. Teraz trolujesz? Ale z czym troluję niby? Nie, nie troluję. <laughs> Nie troluję. Dobra, zobaczmy. Czekaj, zaraz zobaczę tego lika, ale nie wierzę, że coś takiego zrobił. Najgorsze jest to, że mogłeś wygrać za Bielskim, ale odpuściłeś ostatnią minutę. Ale żeby wygrać, ja bym musiał go znokautować, stary, on na punkty mnie zgwałcił. Ja w pierwszej rundzie miałem dwa knockdowny, miałem dwa liczenia, jakby podnieść się z dwóch liczeń, to graniczy z cudem. Ja nie zawalczyłem trzeciej rundy, ja zawalczyłem drugą rundę. Drugą rundę zawalczyłem zbyt słabo, jeszcze, tak, druga runda to był największy problem, no. Nie trzecia. Trzecia była ok, była na, na moją korzyść, była ok. Ja bym w drugiej rundzie mocno wygrał, to mógłbym iść po remis. A tak to zje... zje... Tragiczna to by była, gdyby się skończyła w pierwszej rundzie. Nie no, wtedy to już byłoby poniżanie kur... za duże. To wtedy bym pokazał, że ci jestem. Jakbym nie ustał tego, to Jezu, ale bym o na wyszedł. Dobra, zobaczmy, czy faktycznie szalony reporter coś takiego powiedział. Szalony podcast. Zobacz. Ale nie wierzę w to, to jest niemożliwe. Jakby szalony reporter czasami gada dużo bzdur, Ale nie wierzę, że powiedział coś takiego. Gdzie ten leak niby jest? To jest omówienie gali, więc wątpię, żeby chodziło o ten fragment. Połączyłem kropki, powiedział, że Prime kogoś wziął na Fame, komu skończył się kontrakt. Na TikToku mówił na live'ie. Aha. No to nie, no to nie powiedział tego, no powiedział coś zupełnie innego. To jest prawda, bo bym zaprzeczył? No nieprawda, no kur... no chciałem to usłyszeć w pierwszej kolejności. No dlaczego wy, wy pochopne wnioski wyciągacie? Naprawdę, widzowie. Potem, tak szczerze, szczerze, szczerze. Na chuj wam to wiedzieć, gdzie wystąpię. Na chuj wam to wiedzieć. Potem wy piszecie rzeczy typu, to czemu nie zaprzeczysz? Bo jak będziemy szli taką drogą eliminacji, to zapytacie tak. Bijesz się w Clout? Bijesz się w Fame? Bijesz się w Prime? Bijesz się na nowej federacji? I drogą eliminacji w końcu na jedną rzecz nie będę mógł odpowiedzieć nie i powiecie okej, to tam się bije z p***. A co wam to zmienia? Ja bym wam powiedział, ale wiem, że ta federacja sobie tego nie życzy. No. Nie, widzowie, ja powiem tak. Co niektórzy na tym czacie to są tacy k***a debile. Tacy debile. Co sądzisz o tokenach Fame M M A? Dzisiaj wyszła rozmowa pomiędzy Rozparą a Rafałem Zaorskim na temat nowych tokenów. Okej, na temat rozmowy nic mi nie wiadomo, nie widziałem tego materiału. Co sądzę o tokenach Fame? Przede wszystkim nie mogę powiedzieć, co o nich sądzę, bo ja nie jestem specjalistą w dziedzinie kryptowalut. Na pewno był to projekt, który okazał się jedną wielką klapą. Natomiast okłamałbym, gdybym nie powiedział, że ten projekt spadł mi z nieba. Dlatego, że ja jako zawodnik Fame'u dostałem tokeny za darmo.
Jan Paweł drugi przesyła dwa złote i szesnaście groszy.